Cześć, jestem Ralph, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Project R P G. To już chyba trzeci odcinek i w końcu z głosem ogarnąłem sobie wszystko i powinno działać dobrze. I w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić tak, bardziej pogadać z wami o tym, o live'ach takich, co planuję i o serwerze ogólnie. No i zaczynając na początku chciałbym wam podziękować za statystyki pod poprzednim filmem. Ponad sto wyświetleń i osiem lajków i za co wam bardzo dziękuję. I teraz może przejdźmy do Jestera, co zmieniłem. No to od razu po zakupieniu go na odcinku poszedłem do, na kurierkę zarobić na opony zimowe, żeby nie ślizgać się i <laughs> lepiej jeździć, skręcać i tak dalej. No to jedyne, co się zmieniło, to jeszcze felgi zmieniłem na twisty bodajże i kolor fe-, rantów felg oraz kolor całego auta na taki jakby miętowy, nie miętowy, no coś w ten, w ten deseń. I może teraz przejdźmy do sprawy z live'ami, bo na poprzednim odcinku w komentarzach pytałem, czy chcielibyście jakieś live'y i trochę osób napisało, że chciałoby. No to najpierw na początku bym musiał wszystko dobrze ogarnąć, yy, mikrofon i tak dalej. No to na pewno bym musiał tam z O B S-em dobrze ogarnąć, bo aktualnie na O B S-ie nagrywam, nagrywałem wcześniej na Nvidia Shadowplay, ale coś mi się tam zepsuło i nie mogę tego włączyć z powrotem już od chyba trzech <laughs> miesięcy. Yy, I aktualnie właśnie na O B S nagrywam, tam bym musiał go jeszcze pod stream ogarnąć. Tam jakieś tam cele, takie wiesz, wiecie, alerty. No i to by było chyba tyle z live'ów. I bym, myślę, że tak gdzieś live'y by się pojawiły jeszcze w marcu, ale nie jestem tego pewien, bo bym najpierw musiał <laughs> wymyśleć tematy, yy, na live'ach, żeby nie zanudzić. Jak tutaj w tym odcinku ledwo co wymyśliłem z głosem. Ym, hmm, co tu dalej mówić? O właśnie, mam jeszcze w planach jakieś serię Q and A zrobić czy coś. Ym, więc jeżeli chcecie o coś mnie zapytać, to piszcie w komentarzu, ja tam w przyszłości może nagram jakiś odcinek z tego. I, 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 i... O, prawie się rozwaliłem. I to chyba tyle na temat tych live odcinków. O, mando dostałem. W ogóle sprawdzę sobie ten V-Max Jestera, bo z, yy, nie sprawdzałem jeszcze dokładnie po zmianach na zimówki. Aż nie wiem, czy to, czy to coś daje. I jeszcze dziewięćdziesiąt osiem zalałem, więc powinien być większy. Nie, sto osiem, sto osiemdziesiąt osiem dalej. To nie wiem czemu. Myślałem, że jest troszkę szybszy. Jak, y, ten mój Euros jechał, miał silnik dwa pięć i jechał sto osiemdziesiąt osiem tak samo. Ten ma trzy jeden silnik. Tak, trzy jeden silnik.
Co tu jest jeszcze ciekawego w tym? <laughs> Tak to nic. Duże spalanie ma trochę. Ale ogólnie części do niego są troszkę drogie. Jak, jak na mój, jak na mój stan majątkowy. Bo jak ktoś ciebie się wali tak, że silnik się już dymi, to oj, sam silnik potrafi kosztować z pięćdziesiąt sześćdziesiąt. No, no jak mówiłem, V-Max jest taki sobie. Jeszcze tam na w, y, ostatnim odcinku z y, kupowania Jestera właśnie wspominałem, że tam jeszcze dzień przed zakupem patrzyłem, to wcale nie był taki sam. Y, droższy o pięć stów, y, tylko z silnikiem dwa dziewięć, więc akurat trafiłem. Tylko teraz, y, jeszcze wczoraj patrzyłem, tak wczoraj, to był silnik chyba trzy dwa, czy tam trzy trzy, y, droższy tylko o tysiąc, więc yy, niby zyskałem, niby straciłem, ale ja jestem zadowolony. Yy, wracając do tematu live'ów. Yy, na pewno chciałbym na początku na, yy, troszkę pozarabiać na tuning tego Jestera. Mam na razie w planach zrobić yy, wizualny, czyli ten spoiler, yy, progi o ile są, wloty i tak dalej. I w przyszłości jeszcze zamontować sobie ten. Mm, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale dzięki temu można na wyścigi y, jeździć i tam y, dzięki nimi, dzięki, dzięki nich, no i dzięki nim bym mógł y, zacząć te wyścigi robić. Bo tam, żeby na przykład taki zderzak i coś tam coś chyba jeszcze trzeba y, mieć jakiś tam poziom tego rajdowca. I dokładnie jeszcze nie jestem ob- obeznany z tym, więc bym musiał to jeszcze dobrze ogarnąć najpierw. I później to bym zaczął robić te y, tam mechaniczne i tak dalej, coś w stylu, nie wiem, E Q jeden Turbo. Mm, jeszcze tam by sobie jakieś, to chyba uprogramowego, nie, mechanicznego chyba też. Yy, zrobił radio, foto, wykrywacz fotoradarów i tak dalej. Bo jeszcze się dobrze tutaj na tuningu nie znam, troszkę za szybko mówię. Yy, nie znam się jeszcze właśnie na tuningu tutaj dobrze, bo grałem tu może od grudnia z przerwą do lutego, gdzie tak może piątego lutego zacząłem tak regularnie grać, bo aktualnie gram od dwudziestu pięciu dni tak regula-, regularnie, więc to prawie miesiąc. I jeszcze w planach mam zacząć nagrywać coś z motocyklami, bo jakieś tam jazdy i tak dalej, bo aktualnie mm, będę zaczynał już w przyszłym tygodniu prawo jazdy ym, A jeden i bym mógł coś ponagrywać. W sensie jakieś motovlogi, Boże. Nie umiem vlogów w ogóle robić, ale coś tam jakąś na przykład taką jazdę czy coś, to bym myślę, że ktoś oglądał.
Nudny jest ten dwar, jadę stąd. Zastanawiam się ogólnie, czy nie nagrać drugiej części z poradnika, jak zacząć grę na Project R P G. I <laughs> jeszcze tak powiem, że to mm, ciulowo jest zrobiony ten, ten film strasznie. Pierwszy raz tam w, w ogóle coś robiłem w Adobe Premiere Pro i <laughs> jak na pierwszy raz to jest ciulowo strasznie. A mam hajs, akurat to sobie przemaluję felgi na ten kolor. Nie wiem, jak bardzo słychać tą klawiaturę, ale <laughs> nie popełniajcie mojego błędu i nie kupujcie Blue Switchy, naprawdę. Jeśli kochacie swoich domowników i lubicie grać w nocy, to <laughs> odradzam. Nie, ten nie jest za jasny. Nie, ten też nie. Hmm. Tak ciężko dopasować. Ten też nie. Co jest? Podstawowy to jest yy, tutaj tak mniej więcej. No to też gdzieś tu. Co jest? Zobacz, jakie to są ten ustawienia. siedem dwa, jeden osiem siedem, jeden osiem jeden. No to to jest to. Może ciemniejszy jeszcze bardziej. Hmm. Jest, to jest ciężko dopasować. Ten też nie. Co jest? Ja sobie to może zapiszę jakoś. <laughs> Dobra, teraz może będzie. No jest. Tylko jasność jaka.
Jest praktycznie taka sama, co jest? Jak nie będzie, to taki zrobię już. Ej, serio, to ciężko dopasować. O, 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 tu, tu, tu.
Jest, mam. Chyba. No, troszkę za... <laughs> No nie, teraz poszedłem za wysoko. Tutaj gdzieś. Tak powinno być git. Dobra, robię. Nie wiem, że będzie brzydko. trzynaście sekund to jakoś wygląda. Szału nie ma. <laughs> Ale... Hmm. Myślę, że dobrze dopasowany, tylko troszkę wydaje mi się, że za ciemne. A to dopiero bez, a to dopiero z bliska widać takie, że za ciemne. Więc myślę, że powinno być. Znaczy nie, tak też widać. Dobra, będzie. Będę sobie jeszcze naprawić go. Nie ma, nie, a nie, są jednak. No nie, a nie zaciągnąłem ręcznego. Karoserii nie robię, bo po co? Dobra, naprawiam. No i git jest. Bez spoilera tak dziwnie wygląda, serio. Zawsze jak widziałem jakiegoś Jestera, to musiał mieć spoiler ten. On chyba X-Alien się nazywa. Serio. Co? Tak dziwnie teraz wygląda bez, nie mogę się przyzwyczaić. Ale mi laguje, nie wiem czemu. Ohoho. Blisko było. Czekaj, to były ps... Policja. <laughs> No i chyba będę powoli już kończył odcinek. Nie mam co jeszcze do gadania. Za bardzo. Dobra, jeszcze rzucę go do przechowalni. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz możecie napisać. No i, no i siema.